Co zrobić, żeby macierzyństwo wróciło do swojej właściwej, pierwotnej definicji czegoś pięknego, niepowtarzalnego, e, czegoś o ogromnej wartości?
Myślę, że najważniejsza zmiana to powinna być ta zmiana w głowie, żeby zmienić obraz macierzyństwa i zmienić obraz matki. Metoda dobrych praktyk, czyli szczęśliwych, wielodzietnych rodzin. Ja takich znam naprawdę mnóstwo.
Matka to słowo, które niewątpliwie brzmi dumnie. Przez wieki matki cieszyły się ogromnym szacunkiem. Gdyby nie matki, nie byłoby kolejnych pokoleń. Gdyby nie praca matek w domu, mężczyźni nie mogliby często realizować ważnych zadań poza domem. Ale chyba ostatnio coś poszło nie tak, bo również w Polsce, na świecie chyba jeszcze bardziej na Zachodzie, matk-, to określenie matka jest coraz bardziej deprecjonowane, a macierzyństwo kojarzone z jakimś uciemiężeniem. Co zrobić, żeby macierzyństwo wróciło do swojej właściwej, pierwotnej definicji czegoś pięknego, niepowtarzalnego, e, czegoś o ogromnej wartości? O tym porozmawiam dzisiaj z matką szóstki dzieci, Dominiką Chorosińską. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tak jak powiedziałam na początku, no matka brzmi przepięknie, każda matka czeka, aż y, usłyszy to słowo mama od swojego dziecka. To jest to ważne, ważne święto w domu, ale no nie możemy powiedzieć, że, że tak dalej jest. Matka, to, to słowo, czy w ogóle macierzyństwo jest deprecjonowane, tak jak wspomniałam. W ogóle polityki też międzynarodowe i w Polsce coraz bardziej dążą choćby do tego, żeby było więcej żłobków, zamiast na przykład wsparcia dla matek wychowujących własne dzieci w domu.
Tak.
Co tutaj poszło nie tak? Co się wydarzyło?
To jest dobre pytanie i rzeczywiście wydaje mi się, że, że nie tylko w Polsce i na świecie jest taka tendencja błędna, <laughs> bo przecież jeżeli nie będziemy szanować matek i one nie będą chciały, kobiety nie będą chciały mieć dzieci, to państwa, narody przestaną istnieć. Więc wydaje mi się, że ta, ten problem powinien być problemem czołowym wszystkich polityk. Jeżeli chodzi o nasz kraj, o Polskę, myślę, że dużo udało się zrobić dobrego przez ostatnie lata, aczkolwiek tego rodzaju polityki demograficzne to, to jest praca na dekady. Nie, nie da się tego zrobić ani w cztery, ani w osiem, ani w dwanaście lat. Tak naprawdę we Francji od razu po drugiej wojnie światowej bardzo dużą wagę do tego przywiązano i myślę, że mamy tego efekty pozytywne, wbrew temu, co słyszymy, że we Francji to, to obcokrajowcy rodzą dzieci, to nie jest prawda.
Mhm.
E, ale jeżeli chodzi...
No właśnie, no to, to, to właśnie jeszcze tylko słowo, jak to wygląda w Polsce.
<clears throat>
Nie? Ja niedawno byłam w szoku, jak się dowiedziałam, że w Polsce sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, urodziło się milion Polaków.
Mhm. Tak. Tak.
Podczas gdy w zeszłym roku urodziło się dwieście pięćdziesiąt parę tysięcy Polaków, cztery razy mniej, a rokowania są takie, że za sto lat będzie nas mniej niż połowa tego, co mamy w tym momencie.
Tak. Mhm.
Więc sytuacja jest rzeczywiście fatalna. To, co mówisz, to nie jest praca na jedną, na, na rok czy na jedną kadencję Sejmu.
Tak.
Na Węgrzech od dwudziestu paru lat ta polityka rzeczywiście ruszyła i faktycznie dopiero teraz widać, że Węgry są jednym z nielicznych krajów w Europie, gdzie przyrost naturalny jest dodatni.
Mhm. Tak.
Oczywiście to nie jest tylko mowa o macierzyństwie, bo to jest cała demografia macierzyństwa. Macierzyństwo jest jednym z elementów. Ale powiedz w takim razie, co już mamy w kraju takiego, co, czym możemy się pochwalić i w jakim kierunku powinniśmy pójść, żeby wyjść z tej zapaści demograficznej.
Mnie, mnie się wydaje, że y, ta zapaść to jest to, o czym powiedziałaś we wstępie, y, że jest deprecjonowana rola matki, że macierzyństwo jest y, ukazane jako coś ciemiężącego kobiety. Dziecko to jest wielki problem. I wydaje mi się, że najważniejsza jest zmiana mentalna w głowie. Pieniądze, wszystkie programy, czy socjalne, czy, czy pro, pro demograficzne są bardzo ważne. Ten program pięćset plus, on przede wszystkim wyciągnął z biedy ludzi i to, i to właściwie jest bardzo istotne.
Mhm. Tak, przywrócił godność wielu rodzinom, szczególnie takim wysoko wielodzietnym, których no, jest niestety coraz mniej, ale to jest fakt, że, mm, że to było widoczne.
<clears throat> Przywrócił godność rodzinom. Tak. Tak. I powinniśmy iść dalej w tym kierunku, wspierać rodziny wielodzietne, zachęcać, ale myślę, że najważniejsza zmiana to powinna być ta zmiana w głowie, żeby zmienić obraz macierzyństwa i zmienić obraz matki. I co dla mnie jest najważniejsze, promować wartość pracy wychowawczej kobiet. Bo rzeczywiście tak jest i to jest trend na całym świecie, że promujemy jak gdyby singielki, ale dlaczego?
Singielki. Feministki, singielki, feministki, tak.
Dlatego, że dają, promujemy przede wszystkim samorozwój, prawda? Ja, mój, moje yy, i, i wydaje mi się, że to jest yy, taka przeszkoda w myśleniu, że ja...
Tak, chociaż ja powiem też bardziej brutalnie, co mi się wydaje, bo singielka to jest kobieta, która nie decyduje się na małżeństwo, no wiadomo, nie decyduje się na dzieci.
Tak, tak.
I to napędza ogromny biznes, przepraszam, powiem wprost, biznes farmaceutyczny.
Oczywiście, że tak.
Żyjemy w czasach anty-baby pill, czyli najpierw jest antykoncepcja, potem jest aborcja, to jest wszystko, gdyby się jednak coś niechcianego, mówiąc okrutnie i brzydko, trafiło.
Tak.
Więc żyjemy naprawdę w okrutnych czasach no, polityki antydzieciowej, ale to napędza biznes.
Tak.
No, macierzyństwo, no, wydawałoby się, że też nakręca biznes, bo jednak te dzieci muszą być w czymś ubrane, muszą gdzieś chodzić do szkoły, ale biznes farmaceutyczny jest najdroższy zaraz po zbrojeniowym na świecie.
Dokładnie. No właśnie. Mnie się wydaje... Mhm.
I to chyba też o to, o to, o to tutaj chodzi w dużym stopniu. No ale brzmi to okrutnie. Właśnie rozmawiałyśmy przed programem, że ostatnio trafiłyśmy w internecie na taką reklamę, shorta, ja nie, to chyba nie była reklama, nie wiem co to było, short, gdzie idą dwie kobiety naprzeciwko siebie.
Tak. Na schodami ruchomymi jadą, tak?
Jedna, tak, jedna właśnie z siatami pampersów, jakichś artykułów dziecięcych, nieuczesana, niedomalowana i taka totalnie zmęczona, z krzyża zdjęta.
I jedna.
A naprzeciwko niej idzie pięknie umalowana, uczesana, z siatkami, z luksusowymi, z luksusową odzieżą, kobieta uśmiechnięta.
Mhm.
No i nie wiem, co ten short miał mówić.
No i tak naprawdę
Ten, ten short pokazywał właśnie, że masz dzieci, to jesteś w ogóle totalnie zmęczona, niespełniona, schowaj się, a tutaj tak.
tak. Tak. Szkoda, że ten film nie miał swojej drugiej części, na przykład dwadzieścia lat później.
Tak. Dokładnie.
Kobieta ta, która szła z tymi pampersami, no bo tak, jest taki czas, że kobieta jest w pampersach,
Oczywiście.
jest zmęczona i jest niewyspana. Ale za dwadzieścia lat ta kobieta, która ma dzieci, powinien być taki film, siedzi uśmiechnięta w domu, na przykład podczas świąt Bożego Narodzenia, gdzie są dzieci, gdzie są wnuki i drugi obraz, kobieta, bardzo często to są kobiety, które, tak, wiemy, że już są państwa, w których powstały departamenty samotności.
Samotne. Tak.
I to jest coś, ta samotność jest czymś naprawdę ciężko wyleczyć.
Która napędza też uzależnienia, no trzeba to głośno powiedzieć, więc tutaj mamy kobietę.
Tak, tak, więc brakuje tego, tego, tej drugiej części tego odcinka.
Tak, zdecydowanie. No tylko po co to jest tworzone, nie?
Ale wydaje się, że
Bo dziewczyny młode patrzą na to, a dziewczyny młode niestety żyją tu i teraz.
tak, no właśnie. Więc wydaje mi się, że
One nie myślą o tym, co będzie za dwadzieścia lat, tylko widzą, że tutaj no, umalowana i zadbana będę, jak nie będę miała dzieci.
tak, oczywiście. Tak, dokładnie tak jest. Nie myślą o tym, co będzie za dwadzieścia lat. Dlatego wydaje mi się, że bardzo ważne są na przykład takie programy jak ten, który ty prowadzisz. Ale no, chciałabym, żeby to na przykład było szerzej w mediach promowane. Metoda dobrych praktyk, czyli szczęśliwych, wielodzietnych rodzin. Ja takich znam naprawdę mnóstwo, gdzie kobieta, jeśli chce, to jest jej wybór, to pracuje i się rozwija i jednocześnie wychowuje dzieci. Ale są też takie kobiety, które decydują się na to, aby tylko być w domu. I to są naprawdę przeszczęśliwe rodziny. I wydaje mi się, że w mediach za mało promowany jest właśnie ten obraz. I mogłyby powstawać filmy, seriale promujące takie rodziny wielodzietne. No ale niestety tak się nie dzieje, więc na pewno to trzeba zmienić.
No, obecni rządzący niestety mają w swoim priorytecie pigułkę dzień po dla piętnastolatek i aborcję na życzenie już w ogóle chyba zanim się w ciążę zajdzie. Przepraszam, ale marzy mi się na przykład taki po prostu No, no bo my możemy robić dużo, prawda?
Tak.
Każdy ma media społecznościowe, ale chciałabym, żeby jednak to też był jakiś, jakieś zadanie rządu, parlamentarzystów, posłów, jakaś kampania billboardowa pokazująca no, radość z bycia w rodzinie.
Tak. Tak.
Oczywiście za tym muszą iść pewne działania, tak? pięćset plus to jest jedno, co mówiłaś, ale polityka w ogóle podatkowa, tak? No w tej chwili mamy ulgę cztery plus.
Tak, no na szczęście mamy cztery plus, tak.
E, może pójdźmy też trochę dalej, jak najbardziej, bo jeżeli wiele kobiet chce dzisiaj pracować, to może nawet dwa plus czy trzy plus, tak jak na Węgrzech e, promują.
Mhm.
Programy mieszkaniowe, tak? Młodzi też dzisiaj no, nie mają łatwo w tym, żeby rzeczywiście postarać się o to pierwsze mieszkanie. Porównują się często do swoich rodziców.
Tak.
No, sytuacja była zupełnie inna, tak? Ciężko powiedzieć, czy łatwiejsza, czy trudniejsza, ale z mieszkaniami rzeczywiście było inaczej. Dzisiaj młodym trudno jest zdobyć mieszkanie.
Mhm.
I to są takie rzeczy przyziemne, ale no jednak niezbędne, żeby poczuć się bezpiecznie.
Y, To jest wszystko prawda, co mówisz, w, w tych zakresach powinna się zmienić y, polityka. Tutaj się tylko pochwalę, że przy tej, jeżeli chodzi o podatkową cztery plus, to miałam swój udział, ale mm, jest jedna rzecz, którą na przykład chciałabym jeszcze przeprowadzić, y, mianowicie dodatek emerytalny y, dla matek y, wielodzietnych, bo uważam, że to jest taki rodzaj sprawiedliwości też społecznej, dlatego że są matki, które nawet które pracowały zawodowo, miały przez chwilę przerwę na to, żeby na urlop macierzyński.
Mhm.
E, Jeżeli miały na przykład pięcioro, sześcioro, siedmioro dzieci, no to siedem razy mm, w- szły na taki urlop, zajmowały się dziećmi, wychowują te dzieci dla, ym, no, można powiedzieć, dla społeczeństwa, bo te dzieci będą pracowały, wypracowywały emerytury tych singielek, które, y, które w tej chwili są.
Tak, też w jakimś zakresie. Tak.
I jest druga grupa kobiet, które w tym samym czasie zbijały swój kapitał, kupowały na przykład kolejne mieszkanie na wynajem, zabezpieczały się finansowo, prawda? Y, Więc te kobiety, które nie mają dzieci, pracowały, y, mają kapitał na swoją emeryturę. Więc wydaje mi się, że taką sprawiedliwością społeczną byłoby, y, do, byłby dodatek dla matek y, do emerytury. W zależności ile miały dzieci, to y, procent mm, tej najniższej emerytury na przykład, tak?
Mhm.
To jeszcze jest oczywiście do uzgodnienia, ale, mm, ale żeby był jakiś ekwiwalent potem na, na, na starość, jak, jak to się mówi, żeby te matki y, mogły to odczuć, chociaż miały lżej za to, że wcześniej, gdy były młode, miały ciężko.
Jasne.
To, to na pewno.
No dobrze, że o tym się dyskutuje, natomiast e, to też jest bardzo ważne ten właśnie okres emerytalny, który, <laughs> który, których kobiety sobie nie wypracowały, bo pracowały w domu, ale niewątpliwie no, mm, trzeba też działać tu i teraz, tak, na rzecz tych kobiet, które dzisiaj są w tym okresie wieku reprodukcyjnego, tak nazwijmy to technicznie, i, i mają problem z tym, tak, że nawet jakby chciały, no to nie ma mieszkania, nie ma, jest sytuacja niesprzyjająca, ale myślę, że właśnie ten element kulturowy, o którym mówisz, jest niezwykle ważny.
Tak. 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 Tak.
Feminizm, który nas po prostu ze wszystkich stron oszukuje tak naprawdę.
Znaczy ja uważam, że, że ja ten feminizm inaczej troszkę postrzegam, prawda? Uważam, że każda kobieta, która ma wiele dzieci, jest feministką. W sensie takim, tak, Jana Pawła drugiego, oczywiście.
No w myśl, w myśl nowego feminizmu według Jana Pawła drugiego jak, jak najbardziej. Mam, miałam na myśli niestety ten um, feminizm głównego nurtu, który jest lansowany w mediach, taki lewicowy, no powiedzmy to wprost, tak.
Tak. Ja myślę, że, że, że najlepsza jest ta metoda dobrych praktyk, żeby pokazywać szczęśliwe rodziny i wtedy to się udziela, bo jednak jest w społeczeństwie potrzeba posiadania szczęśliwej rodziny. Pamiętam takie badania, gdzie były marzenia Polaków i na pierwszym miejscu plasowała się szczęś- mieć szczęśliwą rodzinę. Więc jest ta potrzeba i ją trzeba w jakiś sposób podpalać, żeby ona wciąż trwała. No i pokazywać ułudę tego obrazu tej nieszczęśliwej matki Polki. Oczywiście jeszcze jest jedna ważna rzecz, wydaje mi się. Fundusz emeryt-, nie emerytalny, tylko alimentacyjny. To znaczy zdarzają się takie sytuacje i nie można udawać, że tego nie ma, gdzie kobieta zostaje sama z dziećmi.
Mhm.
I uważam, że tutaj trzeba zadbać o te kobiety bezwzględnie, żeby ona nigdy, ta matka, nie została bez pomocy, jeżeli z jakichś powodów ojciec dezerteruje. Więc wydaje mi się, że tutaj też jest sprawa do, do, do rozstrzygnięcia.
No to jest bardzo szeroki temat w ogóle, jak już poruszyłaś właśnie temat rozwodów, to, to niewątpliwie um, jest warto uwagi, należy się nad tym pochylić, ale też z drugiej strony mamy też no już problem <laughs> alienacji rodzicielskiej, chociaż to nie, nie na dzisiejszą rozmowę, ale myślę sobie, że to też wpływa właśnie na to macierzyństwo, te, te wszystkie aspekty rozwodowe, bo kobiety dzisiaj boją się wchodzić w małżeństwo, w rodzicielstwo, wystraszone tym, że być może matka się rozwiodła, babcia się rozwiodła, po co nam to przechodzić, i wchodzą w wolne związki.
Tak. Tak. Tak.
Czasami to dziecko jest, czasami tego dziecka nie ma.
Tak.
E, tworzą nam się po prostu takie patchworkowe rodziny, e, to co już widzimy od lat choćby w Skandynawii czy na Zachodzie, no, które też często potem kończą się e, nieszczęściami. No, no nie, nie jest to, nie jest to takie bezpieczne miejsce dorastania młodego człowieka, jakim jest normalna, wierna, dzietna rodzina.
Mhm. Tak.
Ta...
Dlatego pewnie naszą rolą jest, żeby to jak najbardziej promować, ale trzeba mieć też do tego narzędzia, yy, czyli no, posiadać media <laughs> szerokiego zasięgu yy, w takich telewizjach, jeżeli one są wciąż jeszcze oglądane, mimo że oglądalność telewizji spada na rzecz internetu, yy, to jednak tam powinny być filmy, seriale, coś tak, takie soft, wszystko takie delikatne, pokazujące szczęśliwe, pełne rodziny.
I myślę, że to jest zadanie na pewno dla nas.
Ja życzę sobie właśnie, żeby też rządzący parlamentarzyści jak najwięcej robili w tym zakresie, również takiej promocji dobrego wizerunku macierzyństwa. Od siebie tak powiem, drogie kobiety, które nas oglądacie, po prostu nie wierzcie w media społecznościowe, w to wszystko, co tam jest pokazywane, bo to jest też, no też służy to jakiemuś biznesowi, jest to lansowane, a zazwyczaj nie pokazujemy trudów naszego życia w mediach społecznościowych, pokazujemy same te przyjemne momenty, wtedy, kiedy jest miło, łatwo, więc no nie wierzmy w to, nie przywiązujmy się do tego, lepiej czas przeznaczony na scrollowanie poświęćmy właśnie jakiemuś samorozwojowi czy, czy naszej rodzinie i, i, i wtedy wszyscy będziemy szczęśliwsi niewątpliwie.
Tak, tak.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Pełna zgoda. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj naszym gościem w temacie macierzyństwa była szczęśliwa wielodzietna matka i żona, posłanka dziesiątej kadencji Dominika Chorosińska.
Bardzo mi miło.